No witam, witam serdecznie. Cześć, Kuba z tej strony. Witam wszystkich, którzy dopiero docierają do nas. Jeszcze raz dobry dzień z tej strony Kuba, Czacha Games, Wieści z Czachy. I co? No, mam dzisiaj dla Was kilka fajnych wiadomości, kilka troszkę mniej, ale jakby i tak są dobre. Od czego by tu zacząć? Mam tutaj ładnie taką dużą ściągawkę na dwóch A4. Przede wszystkim no tutaj będziemy też w tej formule wracać do tego, co się u nas dzieje też na stronie. I na stronie się dzieje to, że cały czas mamy jeszcze w mega promocji mega paki Skyteara. Jest mniejszy megapak i większy megapak. Mamy też na stronie cały czas i to tutaj mam zanotowane. Mam to zanotowane, że jeszcze mamy przedsprzedaż Endeavora, Wiek Żagli plus dodatek Wiek Ekspansji i tego zostało naprawdę niewiele sztuk, więc jak ktoś się jeszcze zastanawia, to już się nie zastanawiać, bo on wprawdzie był taki wielki rzut, że wykupiliście prawie wszystko i teraz zostało kilka sztuk, ale one stopniowo znikają, a potem znowu będzie płacz, że nie mam. Także bardzo polecam i przypominam też, że dla tych, którzy mają już podstawkę, dodatek będziecie mogli, czyli Wiek Ekspansji będziecie mogli sobie nabyć u nas w dniu premiery. Przedsprzedaż, tak właśnie informacyjnie, przedsprzedaż Endeavora kończymy 1 kwietnia i to nie jest żart prima aprilisowy w żaden sposób. Wtedy faktycznie zakończymy przedsprzedaż, a cena, jak już to przyjedzie do nas, będzie ciut wyższa. Czekamy, to zresztą wiecie z naszego Facebooka, czekamy bardzo na dwa dodatki duże, które do nas jadą sobie do sprawdzenia i to są te niezliczone horrory i wieczne koszmary. I jeśli będzie z nimi wszystko w porządku, a przypuszczamy, że tak będzie, bo jakby no mamy już doświadczenia <clears throat> odnośnie Deep Madnessa, to Deep Madness, w sensie te niezliczone horrory i wieczne koszmary, dojadą tutaj do nas i my zaczniemy do Was wysyłać w granicach końcówki kwietnia, bez strzelania dniami, natomiast końcówka kwietnia to jest u Was i leci do Was.
I jak jesteśmy przy Deep Madness, gra jest epicka i jeśli ktoś w nią gra, to myślę, że warto jakby poodkładać, kupić i po prostu mieć całość. I tak jak mówiłem na początku, jeśli macie jakieś pomysły co do formuły tej tutaj naszej pogadanki, to pisać gdzieś tam nawet prywatnie. Ja co jakiś czas będę się odnosił do czatu, bo potem gdzieś to ucieka. Także będziemy tak sobie przerywać, będziemy sobie konwersować. I tutaj czat pisze, Łukasz pisze, że wylądował u nich na stole szybki bitewniaczek, czyli Unmatched. Jeśli bardzo lubisz, a rozumiem, że jak grasz, to bardzo lubisz grać w Unmatched, to bardzo, bardzo polecam nasz szybki bitewniaczek, przez wielu uważany za, nie będę mówił, że lepszy, ale na pewno bardzo konkurencyjny w stosunku do Unmatched, czyli Twisted Fapes, czyli nasze panienki. I jak jesteśmy przy Twisted Fapes, to mam tutaj dla Was bardzo fajną wiadomość, dla tych, którzy nie załapali się na no, to, co zostało sprzed sprzedaży tak naprawdę. Twisted Fapes na ten moment wiemy, że będą u nas pod koniec maja. Dodruk już jest zrobiony, jest gdzieś tam w produkcji. No i jak wszystko pójdzie tak, jak ma pójść i nie będzie żadnych opóźnień, to koniec maja przyjeżdża cały nakład do nas, a od nas wędruje nie tylko do dystrybucji, ale też do Was. Będziecie mogli sobie u nas na stronie kupić. Także pamiętajcie, koniec maja, Twisted Fapes. To tu jeszcze co piszę? Jakieś konkrety z Black Rose Wars. Tak, konkrety będą, za chwilkę powiem o Black Rose Wars. Dzisiaj prezes Venomem... <laughs> Nie, prezes dzisiaj Venomem nie zaatakuje. Venomik dzisiaj jest tutaj ze mną, towarzyszy mi, żebym nie czuł się tutaj samotny. Aczkolwiek trudno być samotnym, jak mam was po drugiej stronie. Star Wars Rebelia, Łukasz pisze, no i Twisted Fate. I to jest słuszny wybór, to jest słuszna koncepcja. Obie gry, Star Wars Rebelia ja bardzo lubię. Natomiast no to jest wymagająca gra, w sensie czasowo wymagająca i nie zawsze można. Twisted Fate rozkładacie pach, pach i jest dużo fanu, dużo zabawy i jeszcze możecie sobie popatrzeć na fajne panienki, więc jakby wszystko w jednym. Jak tutaj było pytanie o Black Rose Wars, to w sumie mogę powiedzieć. Bardzo chcieliśmy, żeby do nas przyjechało w kwietniu. Niestety tu mamy lekką obsuwę i Black Rose Wars dojedzie do nas z mniej więcej miesiąc po, czyli gdzieś tam będzie w końcówce W końcówce maja. No nie jest to zależne od nas w żaden sposób. Dobrze wiecie, że gdyby było zależne od nas, to byśmy już i my, i wy dawno się tą grą cieszyli. Niestety no, różne rzeczy się po drodze zdarzają. Nie na wszystko możemy jakby mieć wpływ, nie na wszystko mamy wpływ. I tak się bardzo cieszymy, że udaje nam się w miarę dotrzymywać terminów. Myślę, że nie powinniście się za bardzo na nas gniewać, bo a poza tym jaką grę dostajecie, no po prostu to jest wypas. Co wy tu jeszcze do mnie piszecie? Kiedy ruszy możliwość kupienia poszczególnych nowych dodatków do Deep Madness, a nie całej paczki? To o tym pisaliśmy, Łukaszu. Możliwość zakupu poszczególnych nowych, dużych dodatków, a także dwóch postaci bohaterów pojedynczo, a nie całej paczki, będzie możliwa w dniu premiery u nas. Także cierpliwości, na pewno będziesz mógł sobie kupić konkretnie to, co potrzebujesz. Cóż tu dalej mamy? Ja ze swojej strony, taką prywatę teraz zrobię. <clears throat> Bardzo serdecznie chciałem zachęcić, bo gdzieś nam ta gra uciekła. Stroganow. To jest bardzo dobra gra euro. Nie dość, że dobra, to jeszcze z klimatem. I naprawdę myślę, że warto się nią zainteresować. To taka moja podpowiedź, bo ja w tej chwili przesunął nam się, mnie i mojej małżonce, ciężar gatunkowy grania, natomiast jeśli chwytamy już dobre euro, to właśnie tego typu jak Stroganow i Stroganow w tej chwili no, jest tam gdzieś w czołówce tych eurasków, które bardzo chętnie wyciągamy. Także spójrzcie, zainteresujcie się, bo warto. A przy okazji jeszcze apel taki, bo przecież jak powstawała nasza grupa Czacha Games Squad, to tam ja osobiście zapewniałem Was, że jak dobijemy do tysiączka, to jeden egzemplarz, a może nawet dwa, zobaczymy, rozlosujemy i no, do tysiączka nam jeszcze troszkę w grupie brakuje, więc tam zapraszać swoich znajomych, takich, którzy wiecie, że będą się dobrze tam czuli z nami. A myślę, że możemy też do tego bonusika tysięcznego dorzucić też na przykład nasz kubeczek. Nasz kubeczek firmowy, nie mam go tu przy sobie w tej chwili, bo jest mi moja kawusia poza studiem, ale kubeczek firmowy wygląda zacnie i następny raz Wam go pokażę. Co wy tu do mnie jeszcze piszecie w czacie, drogi mój? Szkoda, szkoda, to już było. Co do gier, to dwie rozgrywki solo w Nemesis. Jedna przegrana, druga. Znaczy, takie gry jak Nemesis, Deep Madness to chyba nie jest do końca dobry pomysł, żeby grać solo. Bo one są w cholerę trudne wtedy. I są zasadniczo przeznaczone faktycznie dla kilku osób, bo tam ta kooperacja no, jest trudno samemu. Ja osobiście w takie gry staram się nie siadać samemu.
Bo po co się frustrować? Natomiast faktem jest, że czasem ja też siadam do solo, nawet do takich gier faktycznie jak trzeba rozpykać zasady, bo wtedy jest łatwiej, bo można jakby coś tam sobie sprawdzić. No i tu Pawcio, bardzo dziękuję, super, że też masz takie zdanie jak ja. Stroganow bardzo fajny, bardzo fajny, bardzo zacny. I wbrew temu, co gdzieś tam funkcjonuje na forach i można przeczytać, nasze polskie wydanie nie ma zasadniczo problemu z jakością. Wierzcie mi, że wymieniliśmy, nie wiem, jedną czy dwie plansze i to nie dlatego, że była rozklejona albo coś, tylko była przerysowana w fabryce jakiś, nie wiem, rączkami ktoś przejechał, pazurkami i to trzeba było wymienić. Także jakościowo naprawdę jest bardzo poprawnie, jest graficznie bardzo ładnie, mepelki są kozackie, bo kozacy, więc jakby nie ma się do czego czepić, a faktycznie to jedno z niewielu euro, które były wydane na polskim rynku w ostatnim okresie, które jest z klimatem. A ci, którzy gdzieś tam nie znają z innych źródeł, wiedzą, że akurat ja klimatem w grach nie gardzę, a nawet szukam i czasem nawet go wyciągam tam, gdzie go nie ma, bo nie lubię gier takich bez klimatu, bo to jak to tak. Dlatego Deep Madness jest zarąbisty. Kiedy figurki do Stroganowa? Wiadomo, plastik dodaje plus 100 do fanu z gry. Nie będzie Tu cię zaskoczę. I tu cię zaskoczę, bo nie będzie figurek do Stroganowa, bo są świetne mepelki. Widzisz? Mepelki są naprawdę w Stroganowie świetne. Koniki, kozacy. Nie potrzeba figurek. Nie każda gra musi mieć figurki. Ale faktycznie dodaje plus 100 do fanu i 1000 do klimatu. Wiadomo. Stroganow, czy Stroganow na dwie osoby to dobre rozwiązanie? Pyta Łukasz. Tak, tak, akurat. I to nie jest tak, że zachwalam jakby grę naszego wydawnictwa, bo jakbym powiedział, że coś jest dobre, a jest złe, to i tak mi się odbije czkawką. Natomiast ja z moją połowicą grywamy dosyć często. Najczęściej gramy w dwie osoby. Mamy swoje dwie stałe ekipy, natomiast no wiadomo, że czasowo to czasem różnie. No i na dwie osoby naprawdę Stroganow daje radę. Bardzo fajnie się skaluje tak naprawdę w każdym gronie zagracie, natomiast trzeba sobie jasno powiedzieć, że Stroganow na cztery osoby może się już dłużyć. To znaczy nie, że będziecie ziewać, bo taka nudna gra, tylko może się dłużyć, jak ktoś zacznie przeciągać ruch. No bo tam jest mnóstwo rzeczy, które możecie zrobić, które moglibyście chcieć zrobić. Ja osobiście najchętniej siadam w dwie i trzy osoby. Także taka sytuacja. No i pięknie, Jakubie, mój imienniku zacny. W piątek przy piwku graliśmy w Twisted Fates. Piwko, piątek i panienki.
Jakie może być inne lepsze połączenie? No powiedzcie sami. Syrenka z dziewczynką z zapałkami. Czytałem chyba ten epicki pojedynek Syrenka z dziewczynką z zapałkami. Tak mi się wydaje, że to pewnie ty pisałeś. Dobra, czat pisze. Ja będę sobie czytał, a tu jeszcze mam kilka rzeczy dla was do informowania was. Ale zanim to zrobimy, to chwila przerwy na reklamę. I jestem z powrotem. Jak widzieliście, reklama Blood of the Northmen oraz Blood of the Northmen Test of Fate, czyli dodatku, który mogliście sobie wesprzeć na KS-ie. Taka zajawka, bo to też za chwilę wjedzie do nas. No i cóż, możemy jechać dalej. Jak wiecie, nasza grupa Czacha Games Squad bardzo fajnie się rozwija. Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, że w tą stronę to idzie i że tak świetnie to wszystko tam wygląda. No i co? Ja się staram ze swojej strony gdzieś tam was mobilizować do wrzucania postów i różnych rzeczy. I za swój malutki osobisty sukcesik uważam wasze przyjęcie naszej galerii, właściwie naszej waszej galerii Czacha Games Squad Miniature Painting Gallery chyba tam jest. Na pewno Miniature Painting. Żona mnie wyśmiała za nazwę, w sensie, że krócej chyba nie szło, natomiast wszyscy wiedzą, o co chodzi. I bardzo zachęcam z tego miejsca do wrzucania kolejnych zdjęć pomalowanych przez Was figurek, bo naprawdę to jest uczta dla oka tam, jak tam się wchodzi. My tą galerię Jak jeszcze troszeczkę zdjęć tam dojdzie waszych figurek pomalowanych, to my tą galerię będziemy gdzieś tam dalej pchać, bo chcemy się chwalić tym, jak świetnie kolorujecie figurki, jak świetnie kolorujecie figurki z naszych gier, bo to jest dla nas też pewnego rodzaju nobilitacja. Więc to gdzieś tam będziemy puszczać dalej, będziemy się tym chwalić. Mam nadzieję, że nikt nie będzie miał nam za złe, że pokazujemy jego figurki. Mam nadzieję, że podpisujecie te wszystkie zdjęcia i naprawdę bardzo, bardzo dziękujemy, że tak to przyjęliście, tak samo jak grupę, że cały czas tam do przodu pchamy ją i ja mam nadzieję, że do końca roku to ze spokojem możemy w sumie, czacie drogi, kochany nasz, obstawiajcie, kiedy na naszej grupie Czacha Games Skład padnie tysiączek członków, ludzi, graczy? Ilu będziemy mieli naszych czachomaniaków? Kiedy będziemy mieli 1000 czachomaniaków na naszej grupie? O, tak powinno być pytanie sformułowane. 1000 minionków i to jest bardzo słuszna koncepcja. Ale może nie minionków, tylko minionów, tak jak jest w Skytearze. Bo to też pytaliście i na grupie, i pod zapowiedzią naszego live'a dzisiejszego, naszego dzisiejszego spotkania. Pytaliście tutaj o tą zacną pozycję, czyli o tak, czyli Call of Madness. Call of Madness. Nasza autorska gra, w sensie nasz develop autorstwa Szymona Malińskiego, Bartłomieja Zielonki, a rysował ją Radosław Jaszczuk i całą trójkę bardzo serdecznie pozdrawiamy z tego miejsca. Prace nad grą trwają. Troszkę też tutaj nam się przesunie. Tu się przesunie kawałek dalej, ale no to już są względy produkcyjne też niezależne od nas. I Call of Madness powinno u nas być w połowie czerwca. Mam nadzieję, że wytrzymacie. No, w tej chwili to wszystko jest gdzieś tam w toku produkcyjnym. O, tak Wam tu teraz to pokażę. To sobie odłożymy na boczek. Ale żeby nie było, że nie ma Venomka, Venomek będzie. O, tak. Ja ze swojej strony, ale też ze strony całego naszego wydawnictwa chciałem bardzo serdecznie podziękować raz, że za zaproszenie, a dwa, wyrazić naprawdę wielki szacun za to, jak był przygotowany Designer Camp, na którym mieliśmy przyjemność być, który jest zasługą jego organizacja Poznańskiej Grupy Testerskiej Pamper.
I naprawdę wielki szacun dla Was, wielki respekt. I jeszcze raz bardzo dziękujemy za zaproszenie. Zresztą tu widzicie, są karty talia feedbacku. My tam byliśmy nie tylko towarzysko, ale oczywiście tak też. Wiadomo, takie spotkania, takie imprezy są jakby najlepszym momentem, żeby spotkać się ze starymi znajomymi, zwłaszcza że ostatnio konwentów no nie było. Ale braliśmy udział w tak zwanej kawiarence, czyli speed datingu, gdzie autorzy prezentowali swoje gry, a my jako wydawcy mieliśmy czas dla każdego z autorów, żeby sobie grę szybciutko zobaczyć, zapytać, obadać, zobaczyć, czy jest w kręgu naszych zainteresowań. I powiem Wam, że zobaczymy, czy z tej mąki będzie jakiś chleb, ale może coś tam będzie. Także ja ze swojej strony jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję. Szacun, dziękujemy. Od tego zaczęliśmy, to tym też powoli skończmy. Endeavor wraz z dodatkiem, czyli całość tak naprawdę, ci, którzy zamówili sobie komplet oraz ci, którzy czekają na dodatek albo jeszcze dopiero będą kupowali podstawkę. Endeavor też powinien do nas dotrzeć pod koniec maja, także tak naprawdę następne gdzieś tam miesiące no, będzie się u nas działo. Tutaj Piotrek, tak, mogę Wam powiedzieć też o Dircie. Dirt to właściwie Rallyman, to jedna z moich topowych gier wyścigowych. Tak naprawdę konkuruje chyba tylko z Formułą D, reszta jakby no też nie wszystkie gry znam, ale jakby te mam i to jest moja czołóweczka. W Dirta miałem okazję grać jeszcze na prototypie, że tak powiem, i też zasada jest ta sama, natomiast działa, w sensie wyścig jest przeniesiony fizycznie na wyścigówki rajdowe. Nie miałem okazji jeszcze połączyć Rallymana GT z Rallymanem Dirtem. To jest dopiero podobno epickie, natomiast wszystko przede mną. A Rallyman Dirt również będzie u nas w podobnym okresie jak Call of Madness, czyli gdzieś tam połowa czerwca, połowa, końcówka czerwca. Drogi czacie, co tu mi piszecie? Dirta już odpowiedziałem. Paweł, słuszna uwaga. Słuszny koncept. Przy tych cenach paliwa nie może jak rajdówka jechać. Musi oszczędnie i powoli. No, jest jak jest, a rajdówka elektryczna to ni hu hu. Poza tym, nawet gdyby była elektryczna, to wydaje mi się, że tam z bardzo daleka no mogłaby nie dojechać. Mogłaby nie dojechać, bo ze stacjami ładowania to u nas krucho, a po drodze też.
Łukasz pyta szybko. Szybko pyta, to ja szybko przeczytam. Dotychczas nowych rozszerzeń do Deep Madness przedsprzedaż rusza 11, a kiedy planowana jest ich premiera, ponieważ nigdzie nie mogę znaleźć informacji. Premiera. Jak będziemy wiedzieć, kiedy fizycznie u nas będą pudła, no to wtedy możemy robić premierę, to jest jasne i oczywiste. No i jakby ja jeszcze sprawdzę, bo może gdzieś tam mamy w planach to podać. Na pewno jak tylko będziemy mogli, to podamy. A jeśli chodzi o pytanie Piotrka, to też zapisuję. Jakbyś, Piotrze, zadał to pytanie pod zapowiedzią live'a, to pewnie bym już wiedział. Ale nie ma tego złego. Dowiem się, odpowiem, napiszemy. Nie wiem, czy napiszemy, czy może na następnym live'ie. Zasadniczo o tym nie mówiłem, a mogłem w sumie od początku. Zmieniliśmy troszkę koncepcję naszych spotkań tutaj, tych co dwutygodniowych, wieści z Czachy. Do tej pory było tak, że po nagraniu live od razu był wrzucany na YouTube, on tam się od razu uploadował i był. A teraz tak nie będzie. Będzie dzień, maks dwa później. Troszkę obrobiony i jakby to też taki bonus dla tych, którzy nas chcą, mogą. Ja wiem, że nie każdy jakby ma możliwość i to nie jest w żaden sposób przytyczek w waszą stronę, natomiast zrozumcie też nas, że chcemy bonusować osoby, które są z nami tutaj na żywo, na bieżąco <clears throat> i tutaj jakby będziecie się dowiadywać jako pierwsi. No a dzień, maks 2 dni, chyba że coś naprawdę wypadnie strasznego, na przykład będzie 1000 wysyłek do zrobienia. Natomiast będziemy po prostu na bieżąco w ciągu tam kilku dni następnych wrzucać już obrobiony materiał bezpośrednio na Facebooka i będzie on oczywiście dostępny do obejrzenia później. Premiera pewnie, no tak, to było. Dobrze, ja jeszcze tu przejadę, twist to było, żeby tutaj nic mi nie umknęło. No na pewno, no tutaj jeszcze powtórzę, jak tylko dojadą <clears throat> niezliczone horrory i wieczne koszmary, to od razu będziemy Wam pokazywać, jak to wygląda. Ja zrobię special for you, for us, w sensie wszystkich. Zrobimy filmik poglądowy, jak to wygląda, żebyście też wiedzieli, na co czekam. Nie spodziewamy się niespodzianek, także myślę, że wszystko będzie dobrze. No i co? I to chyba z mojej strony chyba wszystko. Też nie będę tutaj Was przytrzymywał. Jest w końcu poniedziałek, po weekendzie, godzina 15:34 w tej chwili, więc każdy pewnie się już zbiera do domku, tupta i tak dalej.
Jeśli macie jakieś jeszcze szybciutkie pytania, to teraz, teraz, teraz. No i co? I to chyba na dziś tym optymistycznym akcentem będziemy kończyć. Bo widzę, że pytań już nie macie. Tuptacie już pewnie powolutku do domku. Na zakończenie zobaczcie sobie zapowiedź Cthulhu Call of Madness. A my się widzimy za 2 tygodnie. Cześć!